To jest naoczny świadek.
Idzie, idzie do nas kolega, który widział, widział berlingowców, jak płynęli przez Wisłę.
Naoczny świadek.
Na Saskiej Kępie, na Saskiej Kępie mieszkał.
Płynęli przez Wisłę.
Kolega Bychowski.
Myśmy mieszkali na Dąbrowieckiej dwadzieścia pięć, to jest równoległa do wału Miedzeszyńskiego. Pierwsza uliczka. I chodziliśmy do pani Marty na drugie piętro, ona miała obszerny balkon i cała kamienica tam się schodziła, jak tutaj było powstanie, jak leciały samoloty jakieś tam z Moskwy do Moskwy.
Widać było lewy brzeg Wisły i można było widzieć, co się dzieje, czyli dymy, ogień,
Tak, oczywiście tam. Tak, wszystko co się tam dzieje. Ognie, ten, nie zapomnę, jak facet skakał, yy, palący się z czwartego piętra.
gruzy. Czyli po drugiej stronie Wisły było to widać.
Podrys, wszystko to było widać. Przepraszam, oprę się, kurwa, bo, bo wiesz.
To nic, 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 nie szkodzi, nie szkodzi. Dobra, dobra. To
No i, i właśnie którejś nocy zebraliśmy się na górze, bo tam starsi chyba wiedzieli, że za chwilę berlingowcy przepłyną. No i strzelanina była. Tutaj na przyczółku mostu Poniatowskiego stał niemiecki reflektor, taki lotniczy, taki, taki, ta, i, i C K M. A pod ten C K M podpływała właśnie łódka z tymi chłopakami. No i też z C K M-em. No i wszystko myśmy widzieli, mimo że, mimo że to noc była, bo ten reflektor oświetlał wszystko. I w pewnym momencie oczywiście nastąpiła wymiana ognia. Bach, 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 bach. Zestrzelili ten reflektor i myśmy tylko usłyszeli jakieś takie, jak ludzie umierają tam. O kurwa, oj, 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 cisza. Jakby tam dobrze pogrzebali w tej Wiśle, to może by tam coś jeszcze znaleźli. No i to tak. A tam mówiłem,
I to było we wrześniu. Tak?
to było we wrześniu, no wtedy
Jak doszli, jak doszli na tą stronę Pragi.
tak, no trzysta, czterysta tych łódek przepłynęło, parę tysięcy tych żołnierzy tam się dostało, ale jak usłyszeli od Bora Komorowskiego, że oni z bolszewikami, z bolszewikami nie rozmawiają, no to Berling wydał rozkaz, wracamy z powrotem.
Że są niepotrzebni. No.
Za to też później, zdaje się, Stalin jego wycofał, bo chyba Stalin chciał, żeby oni jednak poszli i, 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 i walczyli tam. No, jak było tak, to już ja nie, nie pamiętam ani nie wiem.
Nie, ale trzeba przypomnieć, że jak przyczółki berlingowcy zdobyli, yy, między innymi na Żoliborzu, yy, tutaj przy Muzeum Narodowym yy, i na Powiślu, no to Bór Komorowski poddał powstanie.
Brawo, co? Za mną masz.
Stańcie tutaj.
Ja mam jakieś problemy z zbiornikiem.
Baczność. Część pamięci żołnierzy pierwszej
Z rodziną, bo ja muszę z rodziną. Tak, żeby było widać.
Ustawiamy się do zdjęcia. Proszę bardzo.
Bliżej, bliżej, bo to...
Chciałem, żeby
Gra.
Zrobisz mi zdjęcie?
Dobrze. Mhm. Już.
Jak oni tam odejdą, to, to ja sobie...
Ustawiamy się wszyscy, kto chce do zdjęcia.
Tak?
Słuchajcie, odsuńcie tak, żeby kwiaty.
Dobra.
Z daleka zrobię, żeby z pomnikiem
Tak, tak, z daleka.
To, to słuchajcie, to... To
Ładny uśmiech.
Roland,
Zrób jeszcze, bo
to, to, to dzięki Churchillowi siedemnaście.
No to poczekaj, niech oni tam wyjdą.
Błaga, błagał z tego Stalina, żeby ruszyli, bo Niemcy im w dupę już moją.
Tak, tak, ustawcie się.
Odsuńcie się od tego.
Dobrze, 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 dobrze.
To coś mój aparat się krzaczy.
Nie, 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 spoko.
Aparatów jest dużo.
Ty, bo trzeba Gorkiemu
Już.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze moment, jeszcze nad.
A jeszcze? No dobra.
Jeszcze nad.
Swojego jest.
Uwaga.
Dokładnie będziesz później wysyłał.
Kurczę, zaraz chwileczkę, coś mi się tu...
No coś się krzaczy, no.
To znaczy wideo, zaraz, zaraz, zaraz zdjęcie, momencik, już, już będzie.
Dobra.
I bliżej, bliżej jeszcze też.
Jeszcze bliżej chcesz?
No.
Dobra.
Żeby dobrze rodzinnie nam wyszło.
Dobrze, dobrze.
Dlatego w środku stoisz.
Dobra jest.
Weź mi zrób zdjęcie.
No, dawaj.
E, wiesz jak tego. Czekaj.
No różnie jest, różne aparaty mają szczęście.
O i tu patrz, widzisz już tak.
Słuchajcie, kto chce jeszcze zabrać głos?
Ale to ja też
No to chodź, no to chodź, ale tu blisko.
Tak, tak, ja chcę. Chcę być smutniejszy. No pewnie, że ciągnij tam tam.
Kuba, właśnie, ty się jeszcze.